Książka Sypiając z prezesem to jest zbiór opowieści kobiet, które wyrwały się z przemocowych związków. To jest taki mój i Chiary Ulli, autorki tego pomysłu, ona zaprosiła mnie do tego projektu, głos sprzeciwu wobec tego wszystkiego, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami, nie w czynszowych kamienicach, nie gdzieś na obrzeżach miast, nie w najbiedniejszych, obskurnych, przepraszam za kolokwializm, dzielnicach, ale wręcz przeciwnie, w pięknych, eleganckich willach, w tak zwanych dobrych domach, w bogatym i wytwornym otoczeniu. To są opowieści dziewczyn, które zmagały się z okrutnymi partnerami, okrutnymi na bardzo wielu polach, poprzez przemoc fizyczną, ekonomiczną, seksualną, emocjonalną, po tę bierną przemoc, której wciąż nie umiemy rozpoznawać. Ogromnie trudno jest wyzwolić się z tego zaklętego kręgu samodzielnie. Mówi się, że tonący brzytwy się chwyta, ale ona nawet brzytwy obok siebie nie miał. Wie pani, w tej książce jest scena, w której jedna z bohaterek leży w kałuży krwi, skopana do nieprzytomności przez męża. Jej dziewięcioletni synek stoi na schodach z dwuletnią siostrzyczką na ręku, w ramionach. Dzwoni po policję. Przyjeżdża policja, właściwie bezsilna, bo pani niestety nie chce złożyć zeznań, a nie chce jej złożyć dlatego, że chwilę wcześniej jej własny ojciec, który został zwabiony do jej domu, mieszkają obok rodzice, niebieskimi światłami koguta na podjeździe, przyszedł i zapytał, coś ty zrobiła Dorota Darkowi, że tak cię skopał. Wie pani, to są takie momenty, w których człowiek zdaje sobie sprawę, że jest nieprawdopodobnie bezbrzeżnie, nieskończenie samotny. Jeśli zjawi się ktoś, kto powie, słuchaj, jesteś w piekle, jesteś w matni, ja ci pomogę. Jeśli chcesz, musisz to zrobić sama, nie zrobię tego za ciebie, ale zobacz, jestem. Jestem i mogę ci służyć. To wtedy jest szansa, że te dziewczyny łapią się tej wyciągniętej na pomoc dłoni. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Wie pani, chciałabym uniknąć takich łatwych ocen i łatwego wartościowania i takich komentarzy, argumentów. Ja na jej miejscu dawno bym już wyszła. Ja na jej miejscu nigdy bym w życiu nie pozwoliła na takie traktowanie siebie. Ja na jej miejscu dawno bym spakowała walizkę i dzieci i wyjechała gdziekolwiek. Tylko że ktoś, kto tak mówi, nigdy nie był w tej sytuacji. Nie sądźcie, żebyście nie byli sądzeni, to po pierwsze, bo to jest czasem syndrom sztokholmski, to jest czasem bezsilność, to jest czasem depresja, która sprawia, że człowiek nie jest w stanie, nie to, że powiedzieć nie, mało tego, że nie jest w stanie powiedzieć nie, on nie jest w stanie zrobić niczego.